Siemanko, z tej strony Jactroll, e, może wasz ulubiony youtuber, może nie, ale na pewno z każdym filmikiem staram się ten tytuł zdobyć. Zapraszam Was do pierwszego Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Zadajecie mi dużo takich samych pytań, więc postaram się rozwikłać wszelkie wątpliwości w tym właśnie wideo, a ponadto trafiły się kilka, trafiło się kilka interesujących pytań, no i zapraszam do oglądania. A ponadto proszę Was o łapkowanie w górę, komentowanie i subskrybowanie, zwłaszcza tego ostatniego, ponieważ ponad siedemdziesiąt procent oglądających mnie nie subskrybuje i jest mi bardzo smutno z tego powodu. A wiedzcie, że na dziesięć tysięcy golę tą przepiękną brodę, no i trochę żałuję, że ustawiłem aż tak niski próg, no ale jestem człowiekiem słowa, więc też to wykonam. Zaczynajmy. Moja przygoda z supportem zaczęła się bardzo dziwnie, ponieważ pewnego dnia byłem sfilowany, czyli musiałem iść na supporta i nie wiedziałem, co piknąć, więc spikowałem Jannę. No i sobie tak gram, dobijam creepy swojego A D carry, e, mój A D carry mnie pinguje, idzie A F K, ja się pytam, o co chodzi. No i w sumie wtedy zrozumiałem, na czym polega support. I, i w sumie spodobała mi się ta rola, więc e, wówczas zacząłem grać więcej na tej pozycji, a wcześniej byłem one-trickiem różnych postaci typu Tryndamere, Kennen, Shaco w dżungli, um, Akali nawet byłem one-trickiem kiedyś, tej starej Akali, więc e, po prostu dużo czempionów mainowałem w jakimś tam okresie. Moja przyszłość jest e, tematem dyskusji na przyszły rok dopiero, bo teraz jestem związany kontraktem z Vitality do końca listopada, do dwudziestego listopada, więc pozostanę w szeregach tej organizacji do tego czasu, a później się zobaczy. No wiadomo, um, nie wiem, czy będą chcieli przedłużyć ze mną kontrakt, ja też nie wiem, czy będę chciał z nimi podpisywać tą umowę. To zależy od różnych ofert, jakie dostanę. Jeżeli dostanę ofertę z jakiejś drużyny L E C, mi się to spodoba, no to przyjmę tę ofertę. Jeżeli nie, no to dalej będę chciał być profesjonalnym graczem, więc postaram się znowu udowodnić swoją wartość przez ligi regionalne, może przez polską, może przez inną. To wszystko zależy od ofert, jakie dostanę, ale dalej planuję być graczem. No oczywiście, a ponadto e, streamerem oraz youtuberem. Pytanie trzecie. Mój ulubiony support to jest Thresh. Mam na nim najwięcej punktów maestrii, bo aż milion trzysta tysięcy. A mój ulubiony duo bot to jest Kalista Thresh, ponieważ można bardzo wysnowballować bota, jaki jest się użytecznym przez całą grę, więc bardzo lubię grać pod Oro.
Pytanie czwarte. Jak najbardziej supportem można wyjść nawet z żelaza do srebra, ze srebra do golda i tak dalej, i tak dalej. Nie ma znaczenia, jaką rolę grasz, tylko ma znaczenie, jak się jest dobrym graczem na danej pozycji. Ja w przyszłości będę robić serię od Unranked do Challengera. Myślę, że za dwa, trzy, cztery miesiące coś takiego zrobimy na moim streamie i też te wideo będą na w, w YouTubie. Lecz co robić, kiedy twój A D carry się, no to po prostu roamować. Roamuj, zostaw A D carry, staraj się e, zdobyć przewagę na midzie albo topie. I w taki sposób ja wygrywałem bardzo dużo gier, kiedy mój A D carry po prostu miał unlucky gierkę albo po prostu słaby, no to starałem się wysnowballować inne linie. Będę grać tak długo, jak będę czuł, że jestem dobrym graczem. Ja uważam, że w tym splicie zrobiłem wielki progres, mimo że nie było tego widać na scenie, to na scrimach naprawdę grałem bardzo dobrze, plus bardzo się poprawiłem w kwestii shot callingu, czyli bycia liderem w drużynie i um, prowadzeniem drużyny przez komunikację do wygranej, bo na scrimach mi bardzo to wychodziło i też zasługuje tutaj na pochwałę mój trener, który dostarczył mi tej wiedzy potrzebnej do gry, bo wówczas kiedyś dużo gadałem, ale to było takie wzniecanie rozmowy, na przykład co robimy teraz, co uważam, co uważacie, że powinniśmy teraz e, zrobić, ale ja teraz e, jestem tym graczem, który prowadzi drużynę przez komunikację jako ten lider i, i pomimo braku wyników e, uważam, że jestem bardzo dobrym zawodnikiem, więc prędzej czy później do L E C wrócę, jeżeli wypadnę z tej ligi. To wywodziło się z mojej ignorancji, bo, ponieważ uważałem, kiedy przyjdą wyniki, wtedy też przyjdzie fanbase i mimo że miałem jakieś pomniejsze sukcesy albo większe, typu zakwalifikowanie się na Worlds i dobre gry tam, albo trzecie i czwarte miejsce w moim debiutanckim splicie w L C S, ale ten fanbase jakoś nie przychodził. Ja też niespecjalnie dużo robiłem e, dla społeczności, mimo że moja dziewczyna mi od dwóch lat powtarza, żebym zakładał ten YouTube, żebym częściej streamował i tak dalej. Ja tego nie robiłem, e, co żałuję, no ale nigdy nie jest za późno, żeby zacząć, więc e, teraz mnie widzicie, jak do Was mówię. Tak naprawdę, kiedy byłem w klasie maturalnej, przyszedł czas, żeby dokonać wyboru. Postawić wszystko na jedną kartę, albo na naukę, albo na granie. I kiedy miałem ten dylemat, tata mi powiedział, iż nie mogę być dobry w obydwu kierunkach, ale mogę być wybitny w jednym, więc tu i teraz muszę wybrać, albo idę w, e, na całość w naukę, albo w granie. No i dzisiaj wiemy, że wybrałem granie. E, tak naprawdę nie miałem jakiegoś planu B, e, dlatego też tak ciężko pracowałem, e, kiedy znajdowałem się w Gaming House Ago, że nawet nie przyjechałem na święta do, do domu, bo non-stop codziennie grałem szesnaście osiemnaście godzin dziennie, a gdybym sobie pozwolił, żeby przyjechać na święta, to bym stracił bardzo dużo e, treningu. Więc e, po prostu zaszalałem i to się opłaciło. Co prawda nie polecam takiej ścieżki każdemu. <clears throat> Ja akurat wiedziałem, że mam potencjał i potrzebuję po prostu odpowiednich warunków, żeby się rozwijać. No i to mi pomogło. I oczywiście krzesła ogrodowe też mnie tylko motywowały, że, żebym miał kiedyś pieniądze na normalny fotel. Tak jak widzicie, w sumie nie widzicie, bo jest <laughs> nagrywam na innym filmiku, ale dobra, nieważne. A więc e, <laughs> miałem profil o dźwięcznej nazwie administracyjno-prawniczy z rozszerzoną geografią i W O S-em. I moja geografia jest na takim poziomie, że ja myślałem, że Korea jest bliżej niż Chiny. Więc to w sumie bardzo dużo mówi o tym, jak uczono, albo jak, jak, jakim ja byłem uczniem w szkole średniej. I oczywiście, jeżeli chodzi o ten pierwszy człon nazwy, to kompletnie nie o nic związanego z tymi kierunkami. Za młodziaka grałem bardzo dużo w Tibię i miałem takiego kolegę, już na, nie pamiętam nawet kto to był, szczerze mówiąc, ale on pewnego razu mi powiedział, iż jest taka gra jak Liga Legend i on w sumie rzuca tę, tą Tibię i zaczyna grać w Lola. No i sobie tak zacząłem grać w tego Lola e, osobno i, i w sumie spodobała mi się ta gra. E, jakimś nubem byłem totalnym na początku, ale zacząłem grindowanie w tej grze i tam e, zacząłem grać w trakcie pierwszego sezonu. Już na koniec pierwszego sezonu miałem chyba tysiąc pięćset dwadzieścia elo, czyli to jest równowartość golda obecnie. A moje ulubione danie to, jest, to są dania z kuchni polskiej. Jest, są to pierogi, jest to tradycyjny polski obiad ze schabowym i z ziemniaczkami, ale schabowy koniecznie z um, drobiu, a nie z wieprza. Po prostu jest wtedy bardziej soczysty i bardziej mi smakuje. No ale też uwielbiam kuchnię koreańską zwłaszcza i ich smażony kurczak jest top of the top. No i na Bali też było bardzo dobre jedzenie, aczkolwiek moje ulubione właśnie Wam wymieniłem. Początki bywały trudne, tak jak w każdej dziedzinie i u każdej osoby. Um, doszło do tego stopnia, że nikt nie chciał mnie w drużynie, mimo że miałem wysoką rangę wtedy na E U N, czyli na serwerze polskim. Uh, I widziałem ogłoszenie do Mistrzostw Polski, więc wtedy postanowiłem założyć własną drużynę z takich no-name'ów jak ja. Wówczas grałem z, z Agresivo, grałem z bodajże Matisławem, um, z Kermysem i, i, i z Buntownikiem na Dekery, a jeszcze wcześniej był taki e, ziomek o nazwie Sklawen. No i zajęliśmy wtedy w moim pierwszym turnieju trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski, a, i później miałem swoje wzloty i upadki aż do momentu, kiedy e, dołączyłem do Giants przez wygrane tryouty. No i wtedy e, od, od tamtej pory też mam swoje wzloty i upadki, ale w wyższych ligach niż na scenie polskiej. Jak rodzina reagowała na to? No to różnie. Na początku to było trochę takie traktowane z dystansem, zwłaszcza ze strony e, mamy i ze strony w sumie e, dziadków.
Ale jak zacząłem odnosić pierwsze sukcesy i zaprosiłem ich na pierwszy turniej on, e, na żywo, to był eSports Now we Wrocławiu w hali stulecia dwa tysiące szesnasty rok i wygrałem wówczas ten turniej, a naprawdę było tłoczno i publika była naprawdę liczna. Wtedy zobaczyli, ile radości mi to daje i że to jest naprawdę prawdziwa rzecz, a nie jakieś tam gierki dla zabawy. Więc od tamtej pory zaczęli mnie wspierać. Kim jest ten stary skład tak naprawdę? Bo zawsze był Cabo, dżunglerzy się zmieniali, był Kiki w sumie, z którym mieliśmy największe sukcesy, był Jiizuke na midzie, no i był Attila na bocie. Myślę, że z Jiizuke bym najbardziej, najchętniej zagrał, bo bardzo uwielbiam tego gracza i z, podczas gry, jak i poza grą. Z Kikisem dogadywałem się najlepiej ze wszystkich dżunglerów i, i czemu nie? Może, może kiedyś w jakimś turnieju for fun dla Esla zagramy razem, ale to, to jest naprawdę odległa przyszłość. Aczkolwiek wszystkich moich byłych teammateów szanuję i lubię, no może po, po, poza tym <laughs> jednym niesławnym. Tak naprawdę znam się tylko z Arquelem, poznałem go też na e, turnieju eSports Now i od jakiegoś czasu zamienimy kilka słów e, e, na różne tematy. I bardzo lubię Krzysia, e, jest bardzo pozytywną i miłą osobą, więc wspominam jego osobę bardzo ciepło. I ponadto mam taki fun fact, że z XAYOO miałem a, grać w jednej drużynie. Bodajże to był dwa tysiące szesnasty rok, ale nie miałem midlanera. I wtedy Babunia przyszedł do mnie z propozycją, że on może przyjść do mnie, do drużyny, ale on zabiera ze sobą midlanera. No jako że mi brakowało midlanera, no to wziąłem Babunię zamiast XAYOO. No i tak nasze drogi się rozeszły. A z Kubonem miałem takie relacje, że e, swego czasu się trochę spinaliśmy, czy na solo kolejce, czy tam na streamach. E, dalej mam permabana <laughs> jego na czacie, ale a, teraz już nic do niego nie mam. A, i, i te... Co by, co by nie było, co nie jest, życie toczy się dalej, więc nie ma sensu um, rozdrapywać tych ran. Zmiana Steelbacka została ogłoszona po porażce na Excel w pierwszej kolejce, kiedy mieliśmy chyba wynik zero sześć i to była bardzo frustrująca porażka, ponieważ gra była w naszej garści, a my ją przegraliśmy. I też byłem poirytowany faktem, iż miałem akurat mnie na supporta, bo wydaje mi się, że wówczas ja z Kompem mieliśmy najstabilniejszą formę ze wszystkich sojuszników z drużyny, więc po prostu nie zgadzałem się z tą opinią i z tą decyzją. No ale to nie ja jestem wśród managementu, to nie ja podejmuję takie decyzje, więc uważałem to za niewłaściwe i niesprawiedliwe. No ale koniec końców oni wygrali więcej gier ze Steelbackiem niż ze mną, <laughs> mimo że Różne, różne są tego powody i przyczyny, no ale mimo wszystko to jest przeszłość. Zobaczymy, jak to będzie w Summer Splicie. Myślę, że nie miałbym problemu z tym, aby pogodzić się i też puścić to w niepamięć, aczkolwiek ja tej ręki pierwszy nie wyciągnę, bo, ponieważ ja też jako pierwszy nie e, zacząłem obrażać e, drugiej osoby, ja tylko odpowiedziałem i, i w sumie od tego e, ta cała drama się zaczęła, ale to nie ja byłem tym, to nie ja byłem tym prowokatorem. Relacje spoza drużyny nie mam jakiejś takiej zaciśnionej, takiej jakiejś bliskiej, ale znam się z wieloma profesjonalnymi graczami, z którymi często gram duo i co jakiś czas zamienimy słówko, jak spotkamy się w studio. Ale aczkolwiek z drużyną na przykład bardzo się zżyłem z Cabochardem, z Jiizuke, kiedy jeszcze grał ze mną, a i, i z Kompem w sumie. Z Kompem mam bardzo silną więź i bardzo go lubię. Um, przypomina mnie za czasów, kiedy ja debiutowałem w, w L C S-ie. No ale po, poza tym bardzo go lubię i, i uważam, że będzie kiedyś, e, może już w niedalekiej przyszłości, e, świetnym e, i jednym z najlepszych A D carry w Europie, bo już jest, tylko musi to jeszcze udowodnić e, opinii publicznej. E, tak, będę się dzielił swoją wiedzą na temat innych ról. Myślę, że najwięcej będzie to pokazane, kiedy będę analizować e, gry podesłane przez widzów e, na mój e-mail. Gdzieś tutaj może załączę um, link do, do tego maila, żeby wysłać mi swoje dema i ja też będę je analizować na e, kanale YouTube. Było to jedno z moich najlepszych przeżyć w życiu, Worldsy. Na pewno będę chciał tam wrócić e, nie raz, nie dwa. E, To jest marzenie każdego gracza, żeby zagrać na Worldsach i uwierzcie mi, te marzenia są piękne, bo te przeżycia tam też również są niezwykłe. Um, po prostu ta, to uczucie, kiedy wchodzisz na scenę i grasz przeciwko najlepszym z najlepszych, jest coś niewyobrażonego, a jeszcze jak uda ci się wygrać na nich i zdobyć M V P na Threshu, <laughs> to, to um, czuję się wspaniale wówczas. Um, a ludzi wspominam oczywiście dobrze, no to w końcu to z nimi osiągałem największe sukcesy w tym dwa tysiące osiemnastym roku. Okej, odpowiem na to pytanie, ponieważ one bardzo często się nawija na Twitchu, czy też w komentarzach na YouTubie, więc Wam opowiem. Um, mieszkałem kiedyś w Anglii, kiedy miałem dziesięć albo jedenaście lat i odpowiedników imienia Jakub jest tam bardzo wiele, ale ja sobie wybrałem, że będę się nazywał Jacob. Więc jak już możecie zatrybić, Jac to jest skrót od Jacob, A troll to jest taka śmieszna anegdotka, że kiedy pojechałem, kiedyś pojechałem na wakacje do rodziny od strony taty na wieś, no to zabrałem ze sobą laptopa. No i nie robiłem praktycznie nic <laughs> więcej poza graniem na tym laptopie. No i chrzestna mnie nazwała kiedyś trollem i to też był okres, kiedy zaczyna, zaczynałem grać w LoLa, więc musiałem wybrać swój nickname. No i połączyłem Jac, czyli skrót od Jacob, z trollem i tak wyszedł Jactroll. Jestem o tym przekonany, że na pewno mam umiejętności, e, które są potrzebne, by być w najlepszej albo jednej z najlepszych drużyn w Europie, zwłaszcza przez te umiejętności, które nabyłem w tym splicie, powtarzając, oczywiście wyniki nie były e, dobre, mu, moja gra zazwyczaj też nie była wybitna, ale uwierzcie mi, że jak grałem na scrimach, to grałem bardzo dobrze, plus e, co mnie najbardziej cieszy, to to, że w końcu dorosłem do bycia e, liderem w drużynie i naprawdę jestem głównym shotcallerem w każdej z gry, w każdej z gier i to jest umiejętność przydatna i potrzebna w każdej drużynie tak naprawdę, więc wiem, że będę odnosić sukcesy prędzej czy później, po prostu muszę odbudować swoją reputację. No to pytanie jeszcze nie mogę odpowiedzieć, lecz zanotowałem sobie ten komentarz, ponieważ chcę tutaj powiedzieć, iż co do Summer Splitu, jeżeli skład będzie ogłoszony i kiedy będzie on ogłoszony, to po prostu nagram osobne wideo podsumowując Spring Split, jak i omawiając Summer Split. Odkąd dołączyłem do L C S, kiedy uzyskaliśmy promocję w turnieju kwalifikacyjnym z Giants i zostałem zakontraktowany przez Vitality, to ani razu nie byłem wolnym agentem, ponieważ po udanych Worldsach w dwa tysiące osiemnastym roku prowadziłem negocjacje na wyłączność z Vitality, czyli oni ani się nie kontaktowali z jakimś supportem, ani ja też nie mogłem się kontaktować z innymi drużynami, choć wiem, że było zainteresowanie moją osobą. No i teraz mija mi ten kontrakt, który wówczas podpisałem, teraz się będzie kończył i prawdopodobnie teraz od, pierwszy raz od trzech lat zostanę wolnym agentem w listopadzie, więc zobaczymy, jakie będę mieć oferty. Naprawdę nie wiem, to też dużo zależy od tego, jak mi Summer Split pójdzie i też jak wysoko będę w solo kolejce. E, czy bym poszedł do Ameryki? Um, nie, szczerze mówiąc. To zależy też od oferty, jaką bym dostał. E, czy do dobrej drużyny, czy dobrze płatna, czy, czy, um, czy L C S, czy Akademia. Raczej do Akademii bym nie chciał, raczej Akademia odpada. No ale jeżeli miałby być to główny skład w jakimś dobrym zespole, a nie dostałem oferty z L E C, no to czemu nie? To zależy też, jakie oferty miałbym z ligi regionalnej w Europie.
Teraz w sumie robię sobie podłoże pod emeryturę w postaci streamów, w postaci YouTube'a, aczkolwiek nie powiedziałbym, że moja emerytura będzie związana tylko ze sportem, ponieważ ja inwestuję w różne rzeczy, w różne aktywa. Obecnie jestem w trakcie pozyskiwania pierwszego mieszkania na wynajem i w sumie ostatecznie chciałbym móc po prostu żyć z pieniędzy z wynajmu. A o tym też opowiem w jakimś osobnym filmie, kiedy już na przykład sfinalizuję tę transakcję. No ponadto też mam różne pomysły na biznesy, o których na razie nie będę mówić. Moja praca marzeń to jest bycie milionerem. <laughs> Więc tak, <laughs> moja szkoła, im starszy byłem, tym bardziej miałem ją gdzieś. Nie powiedziałbym, że kiedykolwiek miałem problemy z nauką. Nie powiem, nie powiem, żebym kiedykolwiek w ogóle uczył się w domu. Zazwyczaj wszystko wynosiłem z lekcji, to było wystarczające, żeby być całkiem okej uczniem. Na przykład w gimnazjum nigdy nie zszedłem poniżej cztery zero, mimo że nie uczyłem się w ogóle. W liceum to już różnie było, a w ostatniej klasie, w drugiej klasie już miałem średnią pod, pod trójką, miałem dwa coś, ponieważ to wyglądało tak, że ja bardzo dużo wagarowałem, miałem <laughs> obniżone zachowanie do prawie tego najniższego a, i, i miałem w sumie komisję wychowawczą, bo to wyglądało tak, że e, <laughs> kiedy wiedziałem, iż moja mama idzie na popołudnie do pracy, czyli od trzynastej do dwudziestej pierwszej, ja sobie po prostu zamiast iść do szkoły chodziłem do K F C. W tym K F C zamawiałem sobie cokolwiek, na co miałem pieniądze, bo wtedy też nie miałem tych pieniędzy dużo. E, no i w sumie e, oglądałem sobie różne powtórki z gier profesjonalnych, starając się uczyć gry. No i kiedy wiedziałem, że moja mama jedzie do pracy, no to wracałem do domu i już muciłem w grę. I to ten proces powtarzałem wiele, wiele, wiele razy i miałem naprawdę, e, już nie pamiętam jaką ilość godzin nieobecnych, nieusprawiedliwionych, ale to na pewno było ponad sto albo pod setkę podchodziło, a też niektóre obecności nie były po prostu wpisywane. Aczkolwiek z nauką, tak jak wspominałem wcześniej, nigdy nie miałem problemu. Wynosiłem wszystko z lekcji. W sumie tylko w klasie drugiej miałem nieco problem z matema-, z matematyką, ponieważ na tych lekcjach matematyki rzadko bywałem, a jak się jest do tyłu z matematyką, to już ciężko jest to nadrobić bez żadnych korepetycji i tak dalej. Ale mimo wszystko wyszedłem na prostą. Nie ma tutaj żadnej filozofii, po prostu używam szamponu dwa razy dziennie do brody. Czasami oleju, a, ale to zazwyczaj <laughs> Angelika mi nakłada ten olejek. Praktyka czyni mistrza, a uważam, że najpierw trzeba sobie określić, czym jest talent. Według mnie talent to jest um, pojęcie Powiązane z predyspozycjami um, do, do grania ogólnie, jak i połączenie ciężkiej pracy i szczęścia w życiu. A uważam, że nie każdy będzie mógł osiągnąć dywizję Challengera, aczkolwiek wiem, że przez ciężką pracę i przez uczenie się konsekwentnie możemy dojść bardzo wysoko. No, tak jak nie każdy może zostać mistrzem świata, tak nie każdy będzie mógł zostać Challengerem. No a tyle akurat nie miałem wyboru, no bo nie miał żadnej innej oferty z L C S, więc musiał coś zrobić, jeżeli dalej chciał grać. Uważam, że pójście do Giants było dobrym ruchem z jego strony, ponieważ ten skład, który tam ma, jest dobry, no plus hiszpańska scena, więc może rozwijać swoje social media wśród swoich prawie że rodaków, bo on jest z Portugalii, ale oni go tam traktują jak swojego. Uważam, że to jest dobry pomysł, jeżeli chce się wrócić do L E C, no bo co ci tak naprawdę pozostaje? Pozostaje ci albo emerytura, albo znowu grindowanie do najwyższej i najlepszej ligi w Europie. A myślę, że jeżeli nie dostanę ofert z L E C na przyszły rok, no to ja też tak zrobię. Może pójdę do Polski, może nie, to wszystko zależy od oferty, jaką, jaką bym potencjalnie dostał. Najbardziej lubię grać z Apheliosem i z Kalistą. Kiedy grałem w szóstym sezonie w Ago Gaming, to zacząłem więcej grać Threshem i innymi postaciami, żeby poprawić swój champion pool. I Thresh akurat głównie przypadł mi do gustu, bo miałem nim niesamowite wyniki, miałem, śrubowałem nim potężną win ratio i to na najwyższej dywizji z możliwych i miałem bardzo dużo punktów, byłem w ścisłej topce przez większość roku, jakieś top dziesięć, top pięć, głównie grając Threshem i tak po prostu mi to zostało. Do dzisiaj zagrałem nim, myślę, że powyżej trzech tysięcy gier, może nawet więcej. Podam wam pełną nazwę Hyundai, a w sumie powiem po koreańsku Hyundai i trzydzieści N Fastback Performance Shadow Grey. Z tym komputerem to jest różnie. Powiedziałbym, że teraz w off-sezonie spędzam od około dwunastu do czternastu godzin dziennie. Tak mi się wydaje, że w sumie tyle, tyle spędzam. Czasami mniej, czasami więcej. To zależy w sumie od aktywności, które wykonuję. <coughs> Czasami pojawiają się u mnie problemy z nadgarstkiem, bo mam tendencję do przeciążania nadgarstków, ale pójdę do fizjoterapeuty i mam spokój na miesiąc, półtorej i wtedy znowu muszę iść, żeby mi tam trochę pomógł. A co do kręgosłupa, to jeżeli siedzę w złej pozycji, no to faktycznie boli mnie ten kręgosłup, ale zazwyczaj tę pozycję mam nienaganną, więc jest całkiem git. Aczkolwiek przez te krzesła ogrodowe w Ago zniszczy mi się trochę kręgosłup. Teraz już jest lepiej, ale kiedyś no to naprawdę mocno mnie bolały i nie mogłem nawet spać, bo tak mnie po prostu bolał kręgosłup. Dla niewtajemniczonych powiem Wam, iż <laughs> swoją maturę zdałem, gdyż chodziłem do klasy maturalnej w szkole dla dorosłych, kiedy grałem w Ago Gaming. No i tej matury jeszcze nie odebrałem, ale wiem od dyrektorki, że tę maturę zdałem, tylko nie podała mi nigdy procentów, bo ja dzwoniłem do niej trzy lata temu, kiedy odbierało się matury. No i wtedy tylko mi powiedziała na szybko, że maturę zdałem i zapraszam ją do odebrania. No ale tej matury nigdy nie odebrałem, bo nie miałem czasu, gdyż ona się znajduje w Warszawie, nie mogłem jej wysłać. No to myślę, że następnym razem, jak będę w Warszawie i ta szkoła będzie otwarta, bo to też trzeba się trafić w termin, gdyż ta szkoła jest otwarta co dwa tygodnie, no to wtedy <laughs> będę odbierać maturę i się z Wami podzielę wynikami, jakie trzy lata temu uzyskałem. Myślę, że G dwa na pewno. To jest, to będzie kolejność losowa, więc tak. J D Gaming, Top Sports, um, G dwa, uh, Kingzone i S K T. Motywowała mnie chęć rywalizacji, ponieważ od najmłodszych lat e, lubiłem rywalizację. Byłem uzdolniony sportowo, <laughs> wierzcie mi lub nie. E, byłem naprawdę sztos zawodnikiem w piłkę ręczną, w piłkę nożną, w siatkówkę. Naprawdę lubiłem grać we wszystko w szkołach i byłem w tym dobry. I lubiłem po prostu być lepszy od przeciwnika. No i ponadto moja pasja do gier komputerowych się połączyła z tą chęcią rywalizacji. No i kiedy zacząłem być dobry w League of Legends, to też zacząłem się więcej interesować sceną i jej możliwościami, więc zacząłem grać w drużynach różnych. No i tak się to zaczęło. Nie, na początku w sumie nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego jak e-sport i że z tego można żyć. To, to było bardzo dawno temu, bo to było dziesięć lat temu, kiedy zacząłem grać w League of Legends po raz pierwszy. To było totalnie e, casualowo, mimo że grałem dość sporo, e, to po prostu nie miałem w ogóle pojęcia, że dzieją się jakieś mistrzostwa świata, jakieś turnieje i tak w sumie brnąłem w tej e, niewiedzy aż do sezonu czwartego, trzeciego około. No i też miałem wiele przerw po drodze, więc tak naprawdę zacząłem grać od piątego sezonu tak poważnie i tak, tak dużo i też zaczę-, zacząłem się wówczas interesować sceną e-sportową, no i wtedy tak mnie wzięło na granie w drużynach.
Koniec.
Koniec. Dobra, git.
Ale pożegnaj się i w ogóle.
A dobra. <laughs> Możesz w sumie, możesz w sumie to wiesz, zmontować tak, że mówię, a mówię, okej.
Przygłupku.
Dobra, e, to by było na tyle. E, Andrzejka mi mówiła, że w sumie trochę jakiś taki smutny byłem na tym filmiku. Dajcie mi znać, czy w sumie e, powinienem zachować taką powagę na początku, czy też pod koniec filmiku zacząłem się rozkręcać i zacząłem mówić bardziej energicznie. Myślę, że ta druga forma będzie fajniejsza, no ale to już na następne filmiki e, takie, taką, takie nastawienie będę mieć. No i ponadto proszę Was o łapki w górę, jeżeli dotrwaliście do tego momentu i Wam się podobało. Mam nadzieję, że pytania nie będą się już po-, powtarzać, mimo że na pewno będą, no ale jestem Dość niecierpliwy, więc zawsze będę odsyłać ciekawskich do tego filmiku, bo w sumie tutaj dużo omówiłem. No i możecie wysyłać mi kolejne pytania do Q and A, które pojawi się tam za jakiś czas. Jeżeli będziecie chcieli mi, mi zadawać pytania w komentarzach, to zawsze dajcie sobie dwa nawiasy i zanotujcie Q and A, w sensie to takie no, no to wtedy będę wiedział na pewno, że to jest pytanie do Q and A i sobie je będę mógł komfortowo zapisać. Do zobaczenia CZÓŁKO, do zobaczenia na um, strumykach i na kanale YouTube. Elo, żegnam i trzymajcie się ciepło. Daj mi cierpieć, chłopie, i subuj ten kanał już teraz. Elo.